Polską gospodarkę.
Chciałbym, żeby jeszcze republikanie pytali. Proszę.
Panie ministrze, na ostatniej prostej, tak, na ostatniej prostej kampanii do Parlamentu Europejskiego pojawiło się kilka spotów e, mających na celu zniechęcenie do głosowania właśnie na Janusza Korwina-Mikke.
Ale krótko.
Prowadzenie kampanii negatywnej jest często nie, niezwykle skuteczne, ale również niebezpieczne, ponieważ trzeba to prowadzić bardzo umiejętnie. Czy nie był właśnie to gwóźdź do trumny, która, y, które okazało się wynik wyborczy?
Po pierwsze nie do trumny, bo jak widzicie jestem całkiem witalny. Po drugie, ja nie byłem zwolennikiem tych spotów, powiem uczciwie, ale też uczciwie porozumiałem się z moimi współpracownikami, którzy robili kampanię, że daję im wolną rękę. Uważam te spoty za błąd zarówno w kategoriach doraźnych kampanii, jak i w kategoriach strategicznej współpracy na prawicy. Podkreślam raz jeszcze, powinniśmy się wszyscy kierować zasadą, że nie ma wrogów na prawicy. Ale z drugiej strony, no nie udawajmy też, no, polityka to nie jest takie mizianie się. Polityka jest sporem, polityka jest rywalizacją. Trzeba tylko robić to w sposób skuteczny. My zrobiliśmy to nieskutecznie, tutaj panu przyznaję rację.
Panie pośle, pan